Hej moi drodzy, witam was oczywiście bardzo serdecznie. Z tej strony znowu Opera, znowu w Wolcen. Jak widzicie, pozmieniało się trochę. Ja sobie zmieniłem mojego przywołańca na Bastion Świtu. Zobaczymy, czy jakakolwiek regeneracja punktów życia mi pomoże. Tak naprawdę. Może się uda, <laughs> może nie. Może to będzie jakieś lepsze wyjście. W razie gdybyście nie widzieli ostatniego odcinka, bo tak jak mówię, różnie action w tym momencie podchodzi do tego.
That can't be done.
No i tak się zastanawiam właśnie, czy jestem przeciwnikowi w stanie zadać odpowiednie obrażenia. Nie. Podchodzę do tego już trzeci czy czwarty raz.
I've got to be more careful.
I wygląda to za każdym razem tak samo. Param, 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 param.
Not right now. I can't do that.
Dokładnie. Dokładnie.
I can't do that right now.
No, tak to zawsze wygląda. Ani razu nie udało mi się jeszcze tego przejść. Ani razu. Nawet ani raziusieńka. I nigdy nie byłem dalej. Także, no, szczerze mówiąc, niewiele byście stracili. A jeżeli zapytacie, co jakbym odpalił tego swojego ultimate'a, powiedzmy, nic. Nic. Przeciwnik ma to w dupie tak głęboko, że ciężko mu to wyciągnąć w ogóle.
Not possible.
Także czy będę miał to leczenie, czy tego leczenia miał nie będę, to wszystko jest jedno. Na szczęście, jak widać, przeciwnicy są...
Not happening.
Zresztą, dobra, no nie będę bił się przecież z tymi przeciwnikami, ani tu poziomu dostanę, ani tu nic. Nic z tych rzeczy, także spróbuję po prostu przebiec do końca. Myślałem, że uda mi się go pokonać, ale jest jakby z 500 poziomów różnicy między nami. Szkoda w ogóle na to tracić czasu. Tak, na pewno jesteście zaangażowani w swoją grę aktorską, walkę i w ogóle. O, dostałem obrażenia, mimo że tam nie stałem nawet. Widzieliście? Ja po prostu na tym poziomie miałem chyba dostać obrażenia. No to brawo. Jeszcze kawałeczek. Dobra, może sobie chociaż tutaj postawię leczonko.
Nie, rozbiło się tylko mój pancerz. Nie. Dobra, tu jest ten duży. Na pewno będziemy się bić. Na bank. Na bank. Dobrze, to nie tu.
I need more power.
Muszę mieć dużo więcej obrażeń. Też się trzeba o to postarać. No z tym miśkiem to ja nie mam w ogóle o czym rozmawiać na tym poziomie. Podejrzewam, że potrzebuję około 44, 5. Okej, ale mam mechanizm już.
Ah, this machinery will open the gate once activated.
Czy on idzie za mną? <clears throat> Dobra, to przynajmniej wiemy, że to leczenie to sobie można wsadzić głęboko. Zastanawiam się, czy czegoś sobie nie wrzucić innego. Ostrza nieskończoności. Moc za każdego. Atakuj wrogów wielokrotnie w combo. No, podziękuję. Co my tu jeszcze mamy? Upadki słońca, nie upadki słońca. Może zimowy uścisk? Nie? Może chociaż zamrożenie, bo tak naprawdę to mnie jest potrzebny może stun bardziej niżeli cała reszta.
And done. What now?
Destroy the power core!
They're sabotaging the machinery from above. Oh, no, you're not.
Oh no, you're not. Jaki to ma cooldown? Czas trwania 2 sekundy, odnowienia 9.
Hey, freaks! Leave that power core alone.
We have company. Defend yourselves.
Aha, po prostu się bawimy. No dobra, no to się bawmy. Trucizna was wykańcza, chłopaki.
<sighs> Arrived just in time. Even if they damage the energy source, the machinery still seems to be working.
Kill the stirring one. Destroy the power core.
I have to hold until the main gate opens. I need more power.
Dobra, załatwmy tych snajperów, bo ja ich bardzo nie lubię. Może jakiś... O. Okej, ale zamrożenie widzę, że nie działa nad tych przeciwników takich twardszych.
Bring final peace to the stirring one. We are an unstoppable tide.
No może niekoniecznie jesteście tacy unstoppable, co?
All right.
Chłopaki.
Whoa. I do not like that.
Nie no, gościu strasznie mnie obija. Może ja sobie poszukam...
Not right now.
No widzicie? Ja spamuję butelką, a butelka nic, zero reakcji. Dobra, może się tak zabawimy. Niewiele mi to zmienia. Widzę, że jemu też nie, widzicie? Dobra, no to nie jest... To nie jest w ogóle... Oj, nie, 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 nie trójeczka. Trójeczkę to zostaw. O właśnie.
I can't do that. Not possible.
Mógłbyś chociaż udawać, że dostajesz obrażenia, co? Misiek.
We are Legion. We are the new mankind.
Znaczy ja sobie wyobrażam, że wy jesteście Legionem i że ty im musisz to wszystko powiedzieć.
The Blind Prince is with us.
It's not happening.
Nie wyobrażam sobie tylko, po co mi to potrzebne, te wiadomości.
It can't be done. This is getting out of hand.
Dobra, chociaż trucizna go trochę obija. To nawet nie jest strategia, to jest po prostu tak konsekwentne uciekanie przed przeciwnikiem, aż w końcu nie będzie miał z nami ochoty ani czasu walczyć, nie wiem, cokolwiek.
Can't be done. I can't manage that right now.
The more you resist, the more of us will come to end your struggle.
No wyobrażam sobie, wyobrażam sobie.
We will prevail.
Nie, nie, nie.
I need more power.
Ja mu po prostu zgotuję toksyczne przywitanie. Jakby to, jak w lolu, stary, jak w lolu będziesz miał. Nie, to jest przecież jakaś masakra.
Mogły mi się chociaż punkty życia zregenerować, co?
We made it. The power core is at full power. The main gate opens.
Nie, nie dostałem żadnej nagrody, coś tu nie gra. Tak mi się wydaje. Nie powinno z niego tak sypnąć dropem.
The gate is opening. They have done it! Everybody inside! Hurry!
Jakby ich za dużo było, to jeszcze ich ostrzelali.
This battle is not over. On me, Daybreakers! We take them head on!
Dobra, to tylko parę demonów, nie? Już tam jadę. Już tam jadę. Już tam jadę, już. Perdalien. Teraz co tu się dzieje? Dobra. Okej. Czy ten lód mi się przydał? Nie. Dalej mi to nic nie pomogło w trakcie walki z jakimś twardszym przeciwnikiem. Na razie misiek najlepiej rokuje, szczerze mówiąc. Dobra, co ja jeszcze mogę tu wrzucić? W zasadzie to nic. Zadaję obrażenia okaleczające, daję ci premię do obrażeń okaleczających, jeśli nie masz pełnego zdrowia. Bardzo rzadko mam pełne zdrowie. No to jest co? Co ja tu mogę z tego? Nie, no to jest tylko obrażenia, obrażenia, obrażenia. Zwiększa regenerację zdrowia na podstawie liczby obrażeń zadawanych wrogom na obszarze działania. Nie wiem, czy teraz się będę tym zajmował, szczerze mówiąc. Zostanie chyba przy misiku. Dajesz, misiek. Ty masz chociaż ten okrzyk, nie? Jak jesteś przywołany, okrzyk wojenny, który generuje się poziom zagrożenia. Przyciągasz chociaż wrogów do siebie. Nic na to nie poradzimy, no tak musi być.
Though I must now face your resentment. I'm glad you found your way back to me, daughter.
You still haven't redeemed yourself.
There is no redemption for the likes of me. Nor do I seek it.
I worry, however, about that creeping darkness that plagues your mind.
Wydaje mi się, że też lepiej są poskładane pancerze w tej grze niż w Diablo trójce na przykład, nie?
You created it, nurtured it. Betrayal will do that to people.
Tam takie brakowało tych łączeń jakichś, no okropnie to wyglądało.
I spent 15 years mentoring the three of you so that you may survive this harsh world. Survival is all that matters. I failed, Edric. But I didn't fail you, Valeria. Nor did I fail your ascended brother. My teachings are within your every breath because of that simple fact. You pushed death away, you survived. No matter what happened, no matter what happens, the two of you will always be the children of Hemlock, my pride.
I understand, Father. I will need time, but I understand.
Zobaczymy, czy oblicze świtu będzie fajne.
Val, you're okay?
Yes, let us push the past aside and move on.
To jest chyba ostatnia rozmowa tak w ogóle, nie?
We have a fallen to defeat.
Where's Ganez?
He should be here by now. They must have encountered resistance on the way here.
We're running out of time. We need the Hellion.
Then let's go. We must help Ganez.
We will rescue what we can with Valeria. Child, can you clear the way to the ritual? Every second we save will ease our task.
Brother?
I will. Get the Hellion.
O, znowu błąd w tłumaczeniu.
Valeria, on me.
I'll see you to it.
Tam było wezmę Heliona. Get the Helion to weź. Weźcie, weź, weźcie. Okej, odporność na mistycyzm, spoko. Szansa na trafienie krytyczne, okej, szybkość ataku. Nieźle. Zdrowia, dużo odporności. Nie. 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 Ten jest fajny. Fajnie wygląda, fajnie. I to w zasadzie w sumie tylko po to, żeby zmienić hełm, nie? O, zaraz. Obrażenie od zaklęć. No i ja mam troszkę lepszy. I to w zasadzie jest tyle. Czy ja na tym hełmie coś mogę przerzucić? W sensie chciałbym? Mógłbym. W zasadzie tutaj nic nie ma takiego, co chciałbym zachować specjalnie. Obrażenia od żywiołu, zaciekłość. Może nie przesadzajmy. Obrażenia od żywiołu, generowanie zasobów, wartość szybkości ataku. Dobra, nieźle. Tak zostawimy. Pasek toksyczny dodany do ataku, obrażenia od zaklęć. O, to są obrażenia od ataku. Regeneracja i osłony, obrażenia materialne, obrażenia od eteru, wartość szybkości ataku. Teraz, co ma dla mnie znaczenie tak naprawdę? Tylko wartość szansy na trafienie krytyczne, która jest niska. Obrażenia od eteru.
Odporność na żywioły, obrażenia od zaklęć. Ja w zasadzie, jeżeli chodzi o zaklęcie, nie zadaję jakichś tam niesamowitych obrażeń. Szczególnie, że to nie jest zaklęcie. Nie? Bo to nie jest zaklęcie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Średnie obrażenia. <clears throat> No, co tu jest jeszcze z okrzyku? Generowanie szału przy trafieniu. Zwiększa generację szału na trafienie, gdy umiejętność jest aktywna. Kiedy ta umiejętność zostaje aktywowana, ty i twoi sojusznicy zostajecie oczyszczeni. Daje tymczasowe wzmocnienie szansy na blok. Wartość szansy na trafienie krytyczne. Okej, i nie wiesz, czy to jest blok, czy kryt. Prawda, powinni zwolnić kogoś, kto robił tłumaczenie. Bo to nie jest jedna rzecz, że pomyłka. Tylko ktoś z premedytacją sabotował grę. Zwiększa czas trwania premii przyznawanych przez tę umiejętność. Jestem za. Dobra, to jest jak jest, jest dobrze. Budki. Wytrzymałość, mądrość. Wszędzie mi próbuje ta gra gdzieś mądrość przemycić. Chodźmy zatem. Może kurczę...
This is it. Now to find the conflux.
Ładnie to wygląda. Ładnie. Co tak bez walki idę? A nie, okej, okej.
It's not happening.
Dobra, może nie szalejcie. Jak już to chodźcie wszyscy
That can't go.
i pozamiatane. <clears throat> Ale potrzebuję dużo więcej obrażeń. Jeszcze ze 4 poziomów. Tak naprawdę. Przynajmniej. Dobra. No to biegusiem, biegusiem. No już jesteśmy coraz bliżej zakończenia tej krwawej historii.
Jak się bawicie, chłopaki? Widzę, że fajnie, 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 fajnie. Dobra, to są jacyś twardsi przeciwnicy. Chodź ta, kabaty. Już się skończyli twardsi przeciwnicy. Dokąd biegniesz? Quo vadis? W zasadzie dokąd idziesz, a dokąd biegniesz? Quo vadis vadis?
I can't do that right now.
No nie wiem, czy jeszcze atakuję? No już chyba zaatakowałem. Wypadałoby jeszcze parę poziomów gdzieś tu złapać. Ale nie ma gdzie i nie ma czasu. Mój build po prostu musi się okazać dobry albo się nie okazać dobry. Do czyszczenia dużych grup przeciwników jest ok, ale do pojedynczych jakichś tam... Nie mam pojedynczego wroga tak naprawdę czym wpompować. Muszę coś wymyśleć. I to im szybciej to zrobię, tym lepiej. Dobra, wy chłopaki jesteście za wolni, żeby was bić nawet. O, ale w tamtym kierunku właśnie jest mój cel. Przechodzę, uwaga, uwaga. Uff, ale bryznęło. Jakieś rękawiczki znalazłem. W tę stronę. Nie dadzą przejść. Dobra, no nie będę cię tłukł, bo dla jednej postaci, no to wybacz. Brysk.
No.
Dobra. Przynajmniej w przypadku tego ostatniego ataku, czwartego, który tam dochodzi, jako że walczę bronią jednoręczną, mam od razu gwarantowane trafienie krytyczne. Więc muszę zadbać tylko o to, żeby mieć dużo obrażeń krytycznych. To jest w zasadzie najważniejsze, co teraz powinienem mieć na głowie, jeżeli chodzi o poziomy.
I need more power.
Ja wiem, że ty potrzebujesz Need More Power, no ja też potrzebuję Need More Power. O, buzdygan. Czy mam jeszcze miejsce? Ja jeszcze trochę mam.
Can't manage that right now.
Dobra, no to dalej. I dalej. Fajne mocie armory, chłopaki.
You. Are you the one I sensed?
Am I?
Yes, it must be. How could it not? The aura that surrounds you, even those unattuned to the magic of the world must be drawn to it.
I met your kind before. You're a primordial guardian, aren't you?
Yes, I am Anasareth, and I know your purpose here, Ascended.
Kolejny błąd był w tłumaczeniu. Nie do świata magii, tylko do magii tego świata.
It is mine as well. Ahriman claws at the edge of our world. It will not be long before he clambers from the abyss, his fury spilling over creation. If that happens, I fear there will be no stopping him.
Then let's make our way to the conflux. Together.
Certainly. Know that blocking our path is a magical barrier, fueled by Ahriman's instruments of fury. There are three powerful magic wielders that have attuned themselves to the barrier. We will need to take care of them first. After that, the barrier should be weak enough for me to break through. My previous attempts were unsuccessful. Guardians, follow the Ascended. Let us cleanse our home.
Dobra. Tak sobie będziemy imprezować razem wszyscy, tak? No to wy się tam bawcie. To ja idę znaleźć tych trzech takich. Napierśnik. Po co ja tu schodzę? Dobra, jeszcze tą drogę da się odratować. Nie, nie idźmy tam do końca. Cały czas prosto, jak w mordę strzeli. Destruction. Imminent. Nie. O, ty jesteś ten. Misio.
No nie powiem. Spróbujmy sobie w takim wypadku.
Need more than that to take me down.
Wydaje mi się, że te święte obrażenia zadają... Znaczy, im większe obrażenia. Takie mam wrażenie. No zobaczymy. Dobra, to jednego już wytrzaskałem. Zakładam, że drugi jest na drugim samym końcu i trzeci jest na trzecim samym końcu. Awank. Nie ma innej opcji.
Here we are, the passage to the conflux.
Then let's move quickly. Ahriman's instruments have to be close.
Lead on.
Yes, it has to be close. Dobra, dobra, aż tak dużo was nie ma. O! No proszę. To też jest ciekawostka. Wrócimy, jak już wrócimy najwyraźniej.